Na pewno słyszałeś o aferze wokół zdrady ideałów lewicy, której centrum stanowią działania posłanki Pauliny Matysiak.
To, co się nie zmieniło, to to, że lewicową posłanką dalej jestem, bo swoich poglądów, tych wartości, w które wierzę, tutaj się w tym zakresie nic nie zmieniło.
Wiem tylko jedno, że kto PiSu się tyka, to z klubu Lewicy znika. I tak się stało w przypadku pani Pauliny Matysiak.
Wszystko zaczęło się od stowarzyszenia Tak dla Rozwoju, które Matysiak założyła wspólnie z posłem Prawa i Sprawiedliwości Marcinem Horałą. Tyle wystarczyło, żeby na posłankę lewicy spadła fala krytyki, głównie ze strony jej własnego środowiska. Bardzo szybko przyklejono jej łatkę zdrajczyni lewicy. Czy to było w pełni zasłużone? Przecież inni deputowani lewicy, w tym jedna z najzagorzalszych krytyków Matysiak, Anna Maria Żukowska, są członkami zdominowanego przez PiS zespołu parlamentarnego. Wygląda jednak na to, że pozaparlamentarna inicjatywa Matysiak była przekroczeniem pewnej wrażliwej dla polityków lewicy granicy. Być może przypomniała im się inna ich posłanka, Monika Pawłowska, która kilka lat temu przeszła do rządzącej wtedy Zjednoczonej Prawicy, ale czy porównanie to jest zasadne?
Nie, nie jestem piątą kolumną PiS, nie jestem nową Moniką Pawłowską.
Pani Matysiak to jednak czubek góry lodowej najgłośniejszych zdrad i transferów w polskiej polityce. Jedni powiedzą, że to efekt słabej kultury politycznej w naszym kraju, inni, że wynik chłodnej, pragmatycznej kalkulacji w celu realizowania indywidualnych interesów. A jak jest naprawdę? Materiały na kanale powstają dzięki wspierającym, dlatego nie wahaj się dołączyć do tego zacnego grona. Wyobraź sobie rzeczywistość, w której była posłanka Lewicy startuje z list PiSu, a ostatecznie obejmuje uzupełniający mandat po Mariuszu Kamińskim. Tak, tym Mariuszu Kamińskim.
Jest pan świnią.
Dobrze. Nie, wie pan co, pan mnie nie sprowokuje. Pan mnie nie sprowokuje dzisiaj. Chciałem zwrócić uwagę, że świadek się oddala z komisji.
Po wyborach parlamentarnych w 2019 roku Monika Pawłowska, startując do Sejmu z listy Lewicy, po raz pierwszy uzyskała mandat poselski. Będąc liderką listy, zdobyła niemal 13 tysięcy głosów. Po wyborach została nawet wiceprzewodniczącą klubu Lewicy w Sejmie. Jej kariera trwała w tej partii aż do wiosny 2021 roku, kiedy ku zaskoczeniu wszystkich obserwatorów ogłosiła na Twitterze, że odchodzi z Lewicy do Porozumienia Jarosława Gowina. Oczywiście wywołało to falę krytyki. Dlaczego zatem wybrała ona taką ekstremalną zmianę otoczenia politycznego? Między Lewicą a Porozumieniem było przecież w tamtym czasie kilka innych ugrupowań bardziej zbliżonych do dotychczasowych poglądów Moniki Pawłowskiej.
Żadne z nich nie wchodziło jednak w skład koalicji rządzącej. Wśród mediów głównego nurtu dominowała opinia, iż była to decyzja czysto pragmatyczna. Wiele portali pisało o obietnicy dobrego miejsca na liście PiSu przy kolejnych wyborach. Dziś wiemy, że faktycznie Monika Pawłowska otrzymała stosunkowo wysokie czwarte miejsce na liście Zjednoczonej Prawicy w jej rodzimym okręgu. Co prawda nie została ponownie wybrana na posłankę bezpośrednio po wyborach, ale mimo wszystko i tak znalazła się w Sejmie. Objęła ona mandat po Mariuszu Kamińskim, co nie obyło się bez kolejnych kontrowersji i krytyki, tym razem ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości. Obecnie wygląda na to, że Monika Pawłowska pogodziła się z władzami Zjednoczonej Prawicy, natomiast politycy z lewej strony nadal pamiętają o jej zdradzie. O ile Monika Pawłowska jest pogodzona z PiS-em, o tyle tego samego nie można powiedzieć o politycznym arcywrogu tego ugrupowania. W jaki sposób Roman Giertych, niegdyś ulubieniec Tadeusza Rydzyka, stał się wrogiem polskiej prawicy? Roman Giertych od początku swojej politycznej kariery był związany ze środowiskiem narodowców. Już w 1989 roku założył Młodzież Wszechpolską, radykalną, skrajnie prawicową organizację. Przez lata sprawował tam funkcję najpierw prezesa, a później prezesa honorowego. W wyborach z 2001 i 2005 roku został wybrany na posła z ramienia Ligi Polskich Rodzin, Partii Chrześcijańsko-Narodowej, której głównym patronem było Radio Maryja. Rok później został szefem tego ugrupowania. Był też wicepremierem i ministrem edukacji narodowej w pierwszym rządzie Jarosława Kaczyńskiego. W trakcie pełnienia tych funkcji Roman Giertych musiał zmierzyć się z demonstracjami uczniów, które spowodowane były przez kontrowersyjne reformy w szkołach. Jak na przykład projekt zobowiązujący szkoły do ochrony uczniów przed treściami homoseksualnymi, czy też słynne mundurki, które okazały się zupełną porażką. Co się stało, że Roman Giertych zdecydował się zmienić barwy? Gdybyśmy mieli odpowiedzieć jednym zdaniem, to byłoby to widmo końca kariery politycznej. Po upadku pierwszego rządu Jarosława Kaczyńskiego, a co za tym idzie utracie stanowisk, Roman Giertych zdecydował się ponownie kandydować do Sejmu w przedterminowych wyborach w 2007 roku. Nie zdobył wtedy mandatu, a jego partia nie przekroczyła nawet progu wyborczego. W obliczu tych porażek ogłosił, że kończy swoją karierę w polityce. W swoim postanowieniu wytrwał stosunkowo długo, bo ponownie zaczęło być o nim głośno dopiero w 2013 roku. Giertych zdecydował się wtedy napisać list do Tadeusza Rydzyka, w którym zaprzeczał, że zmienił swoje negatywne nastawienie do in vitro i środowisk homoseksualnych.
Dzięki takiemu nietypowemu zabiegowi polskie środowisko polityczne znowu zwróciło ku niemu uwagę. Jednak to nie wystarczyło. W wyborach w 2015 roku nie dostał się do Senatu jako kandydat bezpartyjny, startujący z własnego komitetu wyborczego. Od tamtej pory rozpoczął powolny powrót do polityki, tylko już zupełnie po drugiej stronie barykady. Zaczął pokazywać się na różnych eventach organizowanych przez środowiska opozycyjne do rządu Zjednoczonej Prawicy. W 2023 roku próbował wynegocjować od Szymona Hołowni miejsce na liście Polski 2050, choć bezskutecznie. Natomiast udało mu się zdobyć dla siebie ostatnie miejsce na liście KO w okręgu kieleckim, co ostatecznie zaowocowało mandatem poselskim. Warto w tym miejscu wspomnieć, że kancelaria Romana Giertycha już od 2012 roku świadczyła usługi prawne rodzinie Donalda Tuska. Od tamtej pory wszystko między tymi panami było w jak najlepszym porządku, aż do feralnego głosowania nad depenalizacją aborcji z 12 lipca 2024 roku. Roman Giertych złamał dyscyplinę partyjną i zdecydował się nie zagłosować za poparciem ustawy. W rezultacie czego Donald Tusk ogłosił jego zawieszenie w prawach członka klubu oraz pozbawiony został funkcji wiceprzewodniczącego. Póki co nie wiemy, jak ta afera się skończy, ale być może Romana Giertycha czeka perspektywa kolejnego transferu politycznego. Giertych to przykład transferu z kręgów PiSu do kręgów Platformy, ale czy podobny transfer miał miejsce w drugą stronę? Jarosław Gowin. Teraz nie jest to może pierwsze nazwisko, które przychodzi do głowy po usłyszeniu polityczna zdrada, ale przypomnijmy, że jeszcze w zeszłym roku Donald Tusk przekonywał, iż jego były kolega z partii będzie rozliczany. Zaraz, ale jak to się stało, że Jarosław Gowin w ogóle odszedł z Platformy? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, musimy cofnąć się aż do wyborów w 2005 roku. Wtedy to Jarosław Gowin rozpoczął swoją karierę parlamentarną, zdobywając mandat senatorski jako kandydat z listy PO. W 2007 roku startował z list Platformy do Sejmu i został posłem z ramienia tej właśnie partii. Po reelekcji w 2011 roku otrzymał miejsce w rządzie koalicji PO-PSL, obejmując tekę ministra sprawiedliwości. Urząd ten sprawował do 29 kwietnia 2013 roku, kiedy to został zdymisjonowany na wniosek Donalda Tuska. Wydaje się, że właśnie ta decyzja rozpoczęła bunt Jarosława Gowina, ponieważ jeszcze w tym samym roku wystartował on w wyborach na szefa Platformy jako jedyny kontrkandydat Tuska. W tym pojedynku Gowin przegrał, uzyskując bardzo słaby wynik. Niedługo po tym wydarzeniu podjął on decyzję o opuszczeniu szeregów Platformy Obywatelskiej. Przez następne miesiące zaczął tworzyć swój własny ruch społeczny, zrzeszający ludzi głównie z prawicy i centrum. Ruch ten, nazywany Godziną dla Polski, z czasem przekształcił się w partię Razem, później Razem Zjednoczona Prawica, aby ostatecznie stać się już Porozumieniem.
Oczywiście wtedy już otwarcie startowali oni ramię w ramię z Prawem i Sprawiedliwością, ostatecznie tworząc rząd na kolejne dwie kadencje. Sam Jarosław Gowin obejmował w tym czasie funkcję wicepremiera oraz ministra. Pierwszy zgrzyt przyszedł wiosną 2020 roku, kiedy szef Porozumienia podał się do dymisji w związku z dezaprobatą wobec planowanych wyborów kopertowych. Wrócił jednak do rządu na jesień tego samego roku, ostatecznie został zdymisjonowany latem 2021 roku na wniosek Mateusza Morawieckiego, po tym jak politycy Porozumienia głośno krytykowali rządowy projekt Polski Ład. Następne miesiące nie były łatwe dla Jarosława Gowina. Zniechęcił do siebie dwa największe obozy polityczne w Polsce i odbiło się to na jego zdrowiu. W listopadzie 2021 roku był hospitalizowany z powodu depresji. Został przez to zmuszony do czasowego zawieszenia działalności politycznej, a rok później zdecydował się zrezygnować z kierowania Porozumieniem. Nie zdecydował się wystartować w jakichkolwiek wyborach od tamtego czasu. Radosław Sikorski to jeden z tych polskich polityków, którego otwarcie szanuje się za granicą, który bywa na tak zwanych salonach i który, gdyby urodził się w Stanach, to ze swoją aparycją budzącą szacunek niewykluczone, że stałby się jednym z najważniejszych polityków współczesnego świata, choćby ze względu na to, jak sprawnie porusza się w politycznym świecie. Zaczynał karierę jeszcze w 1992 roku jako wiceminister obrony narodowej w rządzie Jana Olszewskiego. Przez lata był związany z polską prawicą, a w 2005 roku otrzymał mandat senatorski, startując z listy Prawa i Sprawiedliwości. Pełnił funkcję ministra obrony narodowej zarówno w rządzie Kazimierza Marcinkiewicza, jak i Jarosława Kaczyńskiego, co sprawiło, że jest teraz jednym z najbliższych współpracowników Donalda Tuska. Ponownie w grę wchodzi konflikt personalny. W trakcie pełnienia funkcji ministra w rządzie Jarosława Kaczyńskiego podwładnym Sikorskiego był ówczesny szef służby kontrwywiadu wojskowego Antoni Macierewicz. Miał on być nieposłuszny wobec swojego przełożonego. Sam Radosław Sikorski przyznał, że nie potrafi się porozumieć z Macierewiczem. Ówczesne media podawały, że Sikorski miał nawet opisać całą sytuację premierowi Kaczyńskiemu, namawiając go do dymisji Macierewicza. Szef rządu jednak nie zdecydował się podjąć takich kroków, co na początku 2007 roku zaowocowało podaniem się do dymisji Radosława Sikorskiego. We wrześniu tego samego roku ogłosił, że będzie startował w przedterminowych wyborach z list PO, zaznaczając przy tym, że jego poglądy się nie zmieniły. Był to na tyle duży szok dla byłych kolegów z PiSu, że otwarcie nazywano go zdrajcą. Wygląda jednak na to, że ten transfer przyniósł Radosławowi Sikorskiemu więcej korzyści niż strat. Od tamtej pory wygrywa każde wybory, w których startuje, sprawuje obecnie funkcję ministra spraw zagranicznych i jest uznawany za jednego z czołowych polityków Koalicji Obywatelskiej.
Chyba każdy pamięta serial House of Cards. Polityczne intrygi Francisa Underwooda zaprowadziły go do szczytów amerykańskiej polityki, chociaż zaczynał przecież jako lokalny polityk. Nie inaczej sprawy mają się wśród polskich samorządów. Tutaj też dochodzi do wręcz filmowych zwrotów akcji. Podlasie, bastion PiSu. O tutejszym sejmiku rozpisywały się niedawno wszystkie media, ponieważ doszło tutaj do zdrady i to wobec samego Jarosława Kaczyńskiego. W wyborach samorządowych Prawo i Sprawiedliwość zdobyło tam 15 z 30 mandatów, a więc równo połowę. Do wybrania swojego przewodniczącego i marszałka potrzebowali zatem tylko jednego głosu. Wzrok wszystkich zainteresowanych padł wtedy na jedynego radnego Konfederacji, Stanisława Derehajło. Ten znany z memów o Areczku polityk był już w koalicji z PiS-em w poprzedniej kadencji, więc wiele wskazywało na to, że tak stanie się również i tym razem. Warto dodać, że taki przypadek w polityce nazywany jest często mianem języczka uwagi. Oznacza to w tym wypadku, że pomimo posiadania tylko jednego radnego, Konfederacja mogła decydować o przyszłości całego sejmiku. Tym razem jednak okazało się, że głos Stanisława Derehajło nie zmieniłby zupełnie nic. Dlaczego? Otóż przy głosowaniu na przewodniczącego sejmiku i marszałka okazało się, że potrzebną większość głosów zdobyli kandydaci Trzeciej Drogi i Koalicji Obywatelskiej. Jako że jest to głosowanie tajne, to nie wiadomo było, co tak właściwie się stało. Wątpliwości rozwiały dopiero nominacje na wicemarszałków dla dwóch radnych PiSu, Wiesławy Brunos i Marka Malinowskiego. Po tym wydarzeniu na oboje radnych wylała się fala krytyki ze strony polityków Zjednoczonej Prawicy. Wszystko wskazuje na to, że decyzja o przejściu do przeciwnego obozu była czysto pragmatyczna, bo jak inaczej rozumieć otrzymane jeszcze tego samego dnia miejsca w zarządzie województwa. Choć są też głosy, że ta zdrada jest konsekwencją konfliktu byłego europosła i ministra PiSu Krzysztofa Jurgiela z szefem partii Jarosławem Kaczyńskim. Zarówno radna Brunos, jak i radny Malinowski mieli być ludźmi Jurgiela, który od początku kariery politycznej był związany z Podlasiem. Jaka jest prawda? Być może kiedyś się dowiemy. Faktem jest jednak, że takie transfery w samorządach zdarzają się w obie strony. Na dowód tego przypomnijmy sytuację z 2018 roku. Po jesiennych wyborach, jednak bez większości, zwycięzcą okazał się PiS. Ugrupowanie to posiadało 22 mandaty z 45, pozostałe były w rękach PO, Lewicy i PSL-u. Jak łatwo policzyć, oznaczało to, że większość należy do ówczesnej opozycji. Gdyby jednak tak się stało, nie mówilibyśmy o tym w temacie zdrad politycznych, co zatem miało miejsce.
Otóż jeszcze przed pierwszą powyborczą sesją sejmiku jeden z liderów listy PO, Wojciech Kałuża, ogłosił, że odchodzi z Nowoczesnej i staje się radnym niezrzeszonym. Dla wszystkich było już wtedy jasne, że oznacza to przejęcie województwa śląskiego przez PiS. Tak też się stało na pierwszym posiedzeniu sejmiku. Wojciech Kałuża został nagrodzony przy tym funkcją wicemarszałka województwa. Jak wszyscy poprzednicy, tak i on musiał przy tym zmierzyć się z ogromną krytyką swojego byłego środowiska. Choć musimy przyznać, że w tym wypadku lokalni krytycy Wojciecha Kałuży byli wyjątkowo zdeterminowani, ponieważ przychodzili regularnie na posiedzenia sejmiku z banerami Zdrajca. Działanie ich trwało aż do 2022 roku, kiedy to opozycja odzyskała Sejmik Śląski. Co ciekawe, Prawo i Sprawiedliwość nie zapomniało o zasługach Wojciecha Kałuży i w wyborach samorządowych 2024 roku umieściło go na pierwszym miejscu listy do Sejmiku Śląskiego w okręgu rybnickim. Zaowocowało to dla niego mandatem na kolejną kadencję. A jak na te wszystkie zdrady polityczne reagowała opinia publiczna? Co na ten temat mieli do powiedzenia wyborcy? Otóż odbiór tego typu wydarzeń zawsze spotykał się z krytyką. Czasem była mniejsza, czasem większa, a czasem bardzo duża. Tak jak w przypadku wspomnianego przed chwilą Wojciecha Kałuży. W jego rodzimych Żorach doszło nawet do manifestacji liczącej kilkaset osób. Widać jednak pewien schemat, który wydaje się być bardzo naturalny. Największa krytyka zawsze przychodzi z elektoratu akurat tej partii, która została zdradzona. Natomiast z drugiej strony politycznej barykady słychać wtedy nawet głosy poparcia i sugestie, że polityk przejrzał na oczy. I tak samo sprawa ma się, jeżeli chodzi o innych polityków komentujących takie transfery. Ich zdanie zmienia się w zależności od tego, czy zdrajca odszedł z ich partii, czy do niej dołączył. Żadna partia nie jest w 100% bezpieczna przed zdradą i może to się zdarzyć zarówno w polityce lokalnej, jak i ogólnokrajowej. Przy każdej takiej sytuacji pojawiają się głosy, że należy zdrajców pozbawiać mandatów, a czy ty chciałbyś karania polityków opuszczających swoje partie? Zdrady polityczne zdarzają się od lat i wydają się być nieodłącznym elementem ustroju demokratycznego. Przecież nie można zakazać politykom zmiany poglądów ani reakcji na zmieniającą się rzeczywistość. Z drugiej jednak strony może to prowadzić do korupcji politycznej, kiedy poglądy polityka będą zależały tylko od tego, która partia będzie mu w stanie zapewnić jak najwięcej zysków. Być może fakt, że spotyka się to zawsze z krytyką, a do polityka przyklejana jest łatka zdrajcy, ma wystarczający efekt odstraszający, ale nadal do takich wypadków dochodzi. Jeżeli chcesz więcej takich treści, to nie wahaj się wesprzeć kanału. Dzięki temu otrzymasz dostęp do Discorda z twórcami i będziesz mieć większy wpływ na filmy, które tworzymy. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia w kolejnym odcinku.